Szanowni Państwo, drogie siostry zakonne, drodzy księża, każdy z nas, myślę, że zna smak tęsknoty za drugim człowiekiem. Tęsknimy nieraz za kimś z rodziny, za kimś, kogo kochamy, za kimś, kto jest w oddali od nas. A dzisiaj chcemy rozmawiać o tęsknocie za Bogiem. Tęsknocie, która nas wyprowadza w szukaniu kogoś, kto dla nas jest ważny. Tęsknić za Bogiem. Po zmartwychwstaniu ta tęsknota była żywa wśród apostołów i wśród wyznawców Chrystusa. I ta tęsknota w pierwszych dwóch wiekach naznaczała styl życia. Ludzie podejmowali akty ascetyczne po to, żeby swoim sercem być blisko Boga, oczyścić swoje serce. W końcu trzeciego wieku zaczyna się ta tęsknota wzmagać do tego stopnia, że ludzie opuszczają swoje domy i idą na pustynię. Idą na pustynię szukać Boga i tak się rodzi ruch pustelniczy. A w czwartym wieku ci, którzy pragną żyć blisko Boga, próbują się połączyć we wspólnoty. I tak się tworzą wspólnoty pustelnicze. Pachomiusz z Egiptu pisze pierwszą regułę, krótko mówiąc żołnierz znający zasady, pisze pierwszą regułę dla wspólnot pustelniczych. Od czwartego wieku ludzie żyjący blisko Boga idą jakby w dwóch kierunkach. Są pustelnikami albo są we wspólnocie i żyją według reguły, które ktoś napisał, zatwierdził, ktoś powiedział, że tak można żyć. Idą na pustynię w dwóch drogach. Pustelnik sam i z innymi w kontakcie z Bogiem. I tak rozwija się to wszystko do szóstego wieku. A w siódmym wieku, a w siódmym wieku Arabowie wchodzą do Egiptu, do Syrii, do Palestyny i ruch pustelniczy zamiera. Nie zamiera zaś tęsknota za Bogiem. Wyjście na pustynię to nie jest ucieczka od świata. To jest porządkowanie swojego wnętrza, żeby stało się ono miejscem dla Boga. I to pragnienie jest bardzo żywe w cywilizacji zabiegania, że są ludzie, którzy chcą odejść od tego biegu codziennego po to, żeby żyć Bogiem i tworzą sobie pustynię w mieście. Pustynia jest miejscem poszukiwania Boga, ale też pustynia jest miejscem walki z szatanem.
Jak wyjść na pustynię w wielkim mieście? Jak wyjść na pustynię w Warszawie? Jak pójść za tą tęsknotą, która prowadzi do Boga, kiedy wszyscy żyją bardzo powierzchownie, albo wielu żyje bardzo powierzchownie? Oto są pytania dla naszych gości, którzy są przełożonymi ludźmi tęskniącymi za Bogiem. Siostra Judyta naszych gości za chwilę przedstawi, ale ja im tylko chciałem na początku podziękować za to, że chcieli przyjąć to zaproszenie i podzielić się tym, co dla nas, zwykłych ludzi żyjących w świecie trójwymiarowym, prawie jest niedotykalne, albo czasem wyczuwamy, że komuś się udało wejść głębiej niż poza formuły życia religijnego. Życzę więc, by to spotkanie było podzieleniem się świadectwem, żeby nam można było lepiej żyć w tej Warszawie i umieć sobie stworzyć pustynię w tym mieście, które od samego rana tętni mocnym życiem. Tyle wprowadzenia. To spotkanie będzie miało taki trochę charakter inny, bardziej refleksyjny i dlatego nie chciałbym niczego zepsuć na koniec. Tylko są dwie informacje. Pierwsza informacja, następne spotkanie odbędzie się dwudziestego trzeciego maja na temat świętego Szarbela. Więc dzisiaj już zapraszam na dziewiętnastą, dwudziestego trzeciego maja o Szarberze. I druga informacja, Państwo tu przychodzicie na wykłady otwarte Papieskiego Wydziału Teologicznego. Przy wyjściu są foldery, które mówią o pewnych propozycjach, jakie daje Papieski Wydział Teologiczny dla ludzi, którzy szukają Boga. Chcą sobie coś wyjaśnić. Te studia na Papieskim Wydziale Teologicznym są nie tylko dla młodych ludzi, ale dla wszystkich, którzy myślą, tęsknią i szukają za Bogiem. Chcą sobie pewne rzeczy uporządkować. Dlatego kilka propozycji i duchowości, i teologii dla zabieganych, i innych formuł możecie Państwo znaleźć wychodząc. Możecie sobie wziąć taką reklamówkę i do września można się zgłosić po to, żeby od października rozpocząć studia nieregularne, czasem raz w miesiącu albo dwa razy w miesiącu. I teraz dlaczego to jest takie ważne? W duchowości, którą my dzisiaj często przeżywamy, koncentrujemy się na emocjach. I jakby brakuje intelektualnego uzasadnienia wiary. Wiara bardzo często oparta o racjonalne myślenie dłużej przetrwa niż nasze emocje, które są tak jak chmury o świtaniu. Na dziś, na dzień, na dwa. Żeby zbudować sobie miłość, która jest racjonalną miłością, potrzeba też wiedzy i pewnego doświadczenia. Dlatego też zachęcam, by czasem wyjść z domu na coś, co was przybliży do Boga i pozwoli wam mądrzej żyć. A teraz proszę siostrę Judytę o to, by wprowadziła nas w to dzisiejsze spotkanie.
Bardzo, bardzo dziękuję, witam również bardzo serdecznie i jako wspólnota słuchaczy cyklu wykładów Duchowości dla Warszawy bardzo cieszymy się, że możemy gościć wśród nas, naszych prelegentów ojciec doktor Szymon Chiżycki, benedyktyn, studiował teologię oraz filologię klasyczną, odbył specjalistyczne studia z zakresu starożytnego monastycyzmu w Kolegium Świętego Anselma w Rzymie. Jest miłośnikiem literatury klasycznej i ojców Kościoła. W klasztorze pełnił bardzo różne funkcje, opiekuna ministrantów, duszpasterza akademickiego, bibliotekarza, mistrza nowicjatu, a od roku dwa tysiące piętnastego pełni urząd tynieckiego opata i ponoć jest najmłodszym opatem w historii powojennego Tyńca i siedemdziesiątym trzecim następcą opata Aarona, wybranego prawdopodobnie w tysiąc czterdziestym czwartym roku. Nie wiem, czy to prawda. Wykłada w, Wykłada w Kolegium Teologiczno-Filozoficznym Ojców Dominikanów, jest autorem licznych artykułów oraz zajmuje się edycją źródeł monastycznych. Witamy serdecznie ojca opata. Naszą drugą osobą, którą witamy, jest siostra Joanna Hertling. Urodziła się całkiem niedawno w Katowicach, ukończyła Państwową Szkołę Muzyczną pierwszego i drugiego stopnia, rozpoczęła studia w Instytucie Muzykologii Kościelnej na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, które właśnie tam ukończyła. Wkrótce potem wstąpiła do monastycznych wspólnot jerozolimskich w Paryżu, gdzie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku złożyła śluby wieczyste. Od roku dwa tysiące dziesiątego jest tutaj w Warszawie, gdyż przyjechała wraz z innymi braćmi i siostrami, aby tworzyć wspólnoty jerozolimskie właśnie tu, gdzie to zgromadzenie tworzy pierwszą w krajach słowiańskich placówkę, aby żyć charyzmatem wspólnot jerozolimskich. Witamy siostrę serdecznie i oddajemy głos naszym prelegentom za chwilę. I pamiętając też o tym, że my wszyscy, moi drodzy, współtworzymy dzisiaj to spotkanie, będziemy mogli podać nasze pytania, będą nam rozdane kartki, pamiętając też oczywiście o tym, że no nie jesteśmy w stanie też z racji czasowej wszystkich tych pytań odczytać, ale ważna jest ta nasza obecność, ten nasz głos i nasze aktywne uczestnictwo. Serdecznie zapraszamy.